Dzień dobry Państwu, z tej strony kłania Wam się nisko i serdecznie Khar-Selim Vestigium i zapraszam Was, szanowni towarzysze oraz szanowne towarzyszki internety, na kolejny epizod z gry Need for Speed Underground dwa. Swoją drogą, bardzo dużo czasu już minęło od momentu ukazania się ostatniego filmu z tejże gry. Właściwie oprócz faktu, iż jest to pierwszy epizod publiko- opublikowany już w nowym roku, bowiem ostatni ukazał się jeszcze przed nowym rokiem, to tym samym jest to e, pierwszy film ukazany w roku dwa tysiące piętnastym. Zatem to już długa przerwa. Powody właściwie takiego <clears throat> e, zastopu, nie wiem, takiej przerwy w rozwoju, w cudzysłowie nazwijmy to analogicznie, podam za chwilę. Na chwilę obecną pragnę Was zaprosić na kolejny wyścig, tym razem jest to wyścig Street X, a zatem nie traćmy czasu i ruszajmy. No i dobrze, drodzy Państwo, już zapowiada się nasz, nie wiem, wspaniały wyścig. Kto się z nami ściga dzisiaj? Nissan dwieście czterdzieści S X, Mitsubishi Eclipse i chyba e, Nissan Skyline G T R R trzydzieści cztery. No dobrze, drodzy Państwo, troszeczkę wypadłem z wprawy, ale uzyskałem pierwszą pozycję. Mam nadzieję, że uda mi się tą pozycję w jakiś sposób utrzymać, zwłaszcza że to jest Street X i są to tylko cztery okrążenia, zatem jazda. A powodem e, takiej dosyć długiej przerwy, zwłaszcza e, zapoczątkowanej jeszcze przed Nowym Rokiem, drodzy Państwo, mm, początkowo, ponieważ proces ten, proces ten przerwy przybrał dwie formy, początkowo nie za bardzo miałem ochotę, żeby cokolwiek nagrywać, po prostu e, chciałem nabrać sił, e, energii witalnej na, do pracy na nowy rok. E, natomiast kiedy już ta siła została nabrana, niestety już nie miałem czasu, żeby nagrać cokolwiek, ponieważ natłoczyło się na mojej głowie bardzo dużo obowiązków, czy to w domu, czy na uczelni. Właśnie z tego też faktu, no, nie pojawił się żaden film, po prostu nie było ku temu okazji czasowej, ani chociaż też nazwijmy to w pewien sposób przestrzennej. Ale mimo wszystko już po, i tak po długim czasie udaje mi się w końcu coś dla was tutaj um, jakby to nazwać, wykombinować. O, nazwijmy to w ten sposób. No i tym samym ukończyliśmy pierwszy noworoczny wyścig. Wyścig Street X czasem minuta dwadzieścia osiem i dziewięćdziesiąt pięć setnych sekundy. Na drugim miejscu Nissan Skyline, na trzecim mie-, przepraszam, na drugim miejscu dwieście czterdzieści S X, na trzecim Skyline i na czwartym Mitsubishi Eclipse. Czyli Mitsubishi zaczyna mm, nieja-, niejako e, przejmować e, inicjatywę od Toyoty, czyli ląduje na ostatniej pozycji. No ale to już tak swoją drogą, taka mała dygresja. sto punktów reputacji, tysiąc dwieście kredytów udało nam się uzyskać, zatem wracamy do trybu dowolnej jazdy, to się wiąże z zapisem i kontynuujemy. No i dobrze, zobaczmy, co my tam mamy jeszcze na mapie. E, pozostał, o, został tutaj wyścig Drag, jednak ja go wykonam w późniejszym momencie. Tutaj wyścigi Street X, najbliższy jest wyścig sponsorowany z tego, co tutaj widzę na ma-, minimapie, a zatem ruszamy. Drodzy Państwo, znajduje się już niedaleko, jest tutaj gdzieś w pobliżu. No. A dzisiaj, drodzy Państwo, z racji tego, iż przejrzałem sobie ostatnio, co zapowiada się na ten rok na rynku gier i zaintrygował mnie pewien tytuł, o którym sobie za chwileczkę powiemy. Rozpocznijmy sobie tylko wyścig, kolejny wyścig Street X, tak jak miałem mm, wrażenie, jest on sponsorowany, e, okazało się, że mam rację, a zatem ruszamy. No i dobrze, e, ustawiamy się już na linię startową. Kto tutaj będzie się z nami ścigał? Widzę, że to jest Peugeot dwieście sześć, niestety nie poznaję modelu przed, e, przede mną. I to jest chyba Hyundai Coupe. Aha, to jest Mazda R X siedem, samochód, który znajdował się przede mną i widzę, że tu już aaaa, małe problemy się powstały. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje z oponentami. No i dobrze, mm, drodzy Państwo, wracając już do kwestii, e, przejrzałem sobie ostatnio, jakie premiery zapowiadają się na e, obecny rok i bardzo zaintrygował mnie jeden tytuł, mianowicie jest to polski tytuł, e, który zapowiada się na grę bardzo, niezwykle kontrowersyjną i e, przejmującą pałeczkę po innej, równie kontrowersyjnej grze sprzed paru kilkunastu, kilku, no, osiemnastu, jak dobrze pamiętam, lat, czyli kilku ładnych nastu lat. E, tak, tak powinienem to ująć. E, mianowicie jest to gra Hatred. Z tego, co za-, zauważyłem na zwiastunach, będzie to dosyć bardzo mroczna gierka, gdzie głównym elementem e, ukończenia danego poziomu chyba będzie eksterminacja e, danej liczby e, N P C-ów, czy, o, czy, bo przeciwnikami tego się nie da nazwać, a tym bardziej oponentami. Mianowicie celem gry po prostu będzie zabijanie wszystkiego, co stanie nam na drodze, co się rusza, co ma nogi i ręce, nazwijmy to w ten sposób.
A mówiąc, że przejmuję pałeczkę z gry wydanej w dziewięćdziesiątym siódmym roku, zważywszy na to, iż to już jest osiemnaście lat, mowa oczywiście o pierwszym Postalu, ponieważ zauważyłem w komentarzach, a pojawiły się już oczywiście takie opinie, iż ta gra będzie swego rodzaju następcą Postala. Niektórzy jednak najwidoczniej mają pewien problem, ponieważ e, e, nie, nie zgadzając się z tą opinią, ich jedynym, można powiedzieć, punktem pod, mającym rzekomo potwierdzić, argumentem potwierdzić to, iż to nie jest w żaden sposób Postal, jest to, iż e, przyrównują, e, iż nie zgadzają się, jakby to można określić, iż swoje wrażenia, swój punkt argumentacji opierają na Postalu dwójce, na drugiej części po, e, serii gier Postal, zważywszy na to, iż no oczywiście Postala dwójkę można było ukończyć na zasadzie nie zabijania, nie zabijania kogokolwiek, tak? Nie, nie trzeba było kogokolwiek zabijać, a i też można było ukończyć grę, chociaż e, było to ciut e, trudniejsze zadanie, aczkolwiek możliwe do zrealizowania wyzwanie. E, natomiast e, Hatred ma okazję jak najbardziej przejąć inicjatywę, którą rozpoczął pierwszy Postal, wydany w dziewięćdziesiątym siódmym roku. I dlatego też swoją drogą, e, aby przygotować się na tą e, gierkę, która zapowiada się naprawdę zacnie, a powiem wam szczerze, że może jestem psychiczny, może wyrażam się mizantropią, no z tego wszystkiego tak naprawdę to wynika, ale Hatred mnie zaintrygował na tyle, iż e, czekam na tą grę z niecierpliwością, zważywszy po prostu na nastrój, na klimat, w jaki w tej grze panuje i być może na możliwości. Czyli będzie to idealna gierka, która posłuży za eskapację, odmurzenie albo i też relaks, e, na przykład w stosunku do sytuacji, nieprzyjemnych sytuacji, powiedzmy jakiegoś konfliktu czy bardzo ogromnego nieporozumienia z osobami trzecimi. Ale w każdym razie czekam na tą grę z niecierpliwieniem, także dziś z, niecierp- z niecierpliwością, tak, przepraszam, także jest to dosyć, e, dzisiejszy klimat można uznać za taki postalowo-hatredowy, e, taki szaleńczo e, znienawidzony w takim, nazwijmy to, no, wolnym tłumaczeniu. Dobrze, drodzy Państwo, minuta pięćdziesiąt sześć i osiemdziesiąt trzy setne sekundy, na drugim miejscu Peugeot dwieście sześć, na trzecim Mazda R X siedem i na czwartym miejscu Hyundai, czyli dobrze zauważyłem, że jest to Hyundai Coupe. Dobrze, drodzy Państwo, dwieście punktów reputacji, dwa tysiące sto pięćdziesiąt kredytów udało nam się uzyskać, zatem wracamy do trybu dowolnej jazdy, zapisujemy i kontynuujemy. Okej, udało nam się uzyskać kolejną wiadomość. Ach. Aha, nowe rodzaje świateł. Eee, które dostępne są w Bayview Body Shop. Zajrzymy tam za jakiś czas. Na chwilę obecną jeszcze przydałby się kolejny wyścig, a może jakiś Street X. Najbliższy znajduje się akurat tutaj. Jest to również wyścig sponsorowany i mam nadzieję, że zdążę do niego dojechać. Zatem ruszamy. No i właśnie, drodzy Państwo, mm, jeśli ktoś stwierdzi, że Hatred nie jest tą samą grą co Postal, tylko dlatego, że opiera się na wrażeniach związanych z drugą częścią gry, to bardzo proszę, aby nie przysyłać mi żaden, żadnych komentarzy pod tym względem, ponieważ e, widocz, widoczny wtedy będzie mm, wasza nieznajomość, wasz brak wiedzy w stosunku tak naprawdę do całego tematu. Niby tak znacie się na Postalu, a w rzeczywistości gówno o nim wiecie. A swoją drogą, mm, jeśli ktoś miałby, te, jeśli również ktoś jest w, w pewien sposób zaintrygowany tą grą, mowa oczywiście o Hatred, to serdecznie polecam zagrać, czy nawet sobie obejrzeć, jeśli nie ma ktoś możliwości, żeby sobie zagrać w tą grę, aczkolwiek wątpię, żeby coś takiego było. Serdecznie odwo- odwołuję was do e, zagrania w pierwszego Postala, naprawdę warto, właśnie niedawno go sobie pobrałem i udało mi się go również skończyć na średnim poziomie. Jestem zadowolony, bardzo fajnie było, świetny, świetny po prostu motyw na eskapację od świata codziennego. Okej, zapowiada się na długi Street X, nie wiem, czy uda mi się go skończyć, ale dobra, jedziemy. Najwyżej nie będę tutaj robił cięcia, albo przyspieszę trochę materiał, zobaczymy. Może będzie, potrwa to dosyć dłużej. Wyłącz proszę tą cutscenkę, ruszamy, trzy, cztery i jazda, okej. Dobrze, drodzy Państwo, zatem jedziemy. A swoją drogą jeszcze, e, oczywiście z grą Hatred wiążą się również kontrowersje, iż jest ukazana brutalność, mocna dawka brutalności w tej grze. Tylko, drodzy Państwo, ja bym chciał was na coś uszczuplić. Nie okazujcie swojej hipokryzji tylko dlatego, że zobaczyliście jakiś zwiastun, w którym, w jakiejś gry, w której głównym celem jest zabijanie wszystkiego, co się rusza. E, popatrzcie najpierw na siebie, bo to, że wy, wy się przypierdalacie za przeproszeniem do jakiejś głupiej gierki, e, to nie ma naprawdę żadnego związku, e, zważywszy na to, iż e, zapewne wielu z was ogląda bardzo dużo filmów, w których to krew leje się hektolitrami, w których ta przemoc też jest w jakiś sposób gloryfikowana, w których to, nie wiem, z, zabijanie może sprawiać komuś przyjemność i nikt nie kiwnie nawet palcem albo nie stwierdzi komentarza, że ten film jest jakiś zły, bo gloryfikuje przemoc. Natomiast jak wychodzi gierka, to już jest kurwa źle. Tak było z pierwszym Postalem, tak teraz jest z Hatred. Zatem, drodzy Państwo, spójrzcie najpierw na siebie, bo mogę się odnieść do analogicznie do tej sytuacji, w której to wielce szanowani Polacy, nie, szanow-, szanujący się ponoć pseudo, w rzeczywistości pseudo-Polacy, e, tak się skarżą na Niemców, ale to, Ale to, że wielu z nich wozi się albo Mercedesem, albo Volkswagenem, B M W, Audi, czy jeszcze jak, czy Oplem, jakimkolwiek niemieckim samochodem bądź niemieckiej produkcji, albo opartym na niemieckiej technologii, to już yy, nie wiem, disu nie ma, ale na Niemców trzeba sobie pogadać. Zatem, drodzy Państwo, nie ukazujcie swojej hipokryzji, bo to zaczyna się robić jeden wielki śmiech na sali. Dobrze, drodzy Państwo, ruszamy dalej. Ja już stwierdziłem swoją opinię, zatem tak jak mówię, e, Hatred zapowiada się naprawdę na dosyć ciekawą gierkę. Czekam na nią z zaciekawieniem, z ogromną dawką e, zniecierpliwienia. I jak najbardziej sobie przerobię ten tytuł, zagram go sobie w niego. E, dobra, ostatnie okrążenie może jeszcze zdążę przejechać, mam taką nadzieję. Eee, no i też odsyłam was do pierwszej części Postala, bowiem myślę, że warto sobie przypomnieć albo przynajmniej zagrać i przygotować się na to, co Hatred będzie miało nam do zaoferowania, jeśli ktoś oczywiście jest zainteresowany tą grą. No i dobrze, drodzy Państwo, ja już tutaj kończę wyścig, ja postaram się go skończyć jak najszybciej, bo mi tutaj tak już czas ucieka, bardzo już, no powiedzmy czterdzieści sekund minie, zatem postaram się szybko tutaj zdziałać. A zatem, drodzy Państwo, właściwie już teraz mogę się z Wami pożegnać. Także serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Cieszę się, że ze mną byliście dzisiaj. Pierwszy materiał złożony z trzech wyścigów Street X, w tym dwóch sponsorowanych. Pogadaliśmy sobie o gierkach, o jednej nadchodzącej premierze. No i właściwie tyle. Także jeszcze raz Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Kiedy, nie wiem, ale na pewno kiedyś będą. Zobaczymy. Do zobaczenia, cześć, Awe, z tej strony yy, przywitał Was i poprowadził Khar-Selim Vestigium.